Witam na konferencji prasowej Młodzieży Wszechpolskiej. Nazywam się Piotr Durczyk i chcielibyśmy tutaj dzisiaj wyrazić swój sprzeciw wobec tego, jaką narrację prowadzi Sojusz Lewicy Demokratycznej na czele z szefem partii. Ponieważ pan swoją narracją pokazuje, że armia radziecka była rzekomo wyzwolicielska dla Polski. My chcielibyśmy przypomnieć o tym, że 1,5 miliona Polaków zostało dotkniętych wywózkami na Sybir oraz że 6 milionów Polaków zostało poza granicami swojego kraju już w 1939 roku, ponieważ armia radziecka razem z tą armią niemiecką wspólnie zaatakowała Polskę i dokonała rozbioru Polski, wskutek czego właśnie lwia część polskich obywateli, w tym 6 milionów narodowości polskiej, znalazło się poza granicami naszego kraju. Wspominamy również los 250 tysięcy żołnierzy, którzy trafili do niewoli, którzy trafili do obozów koncentracyjnych, z których tylko połowa przeżyła. Wspominamy również setki tysięcy Polek, które zostały zgwałcone w 1944-1945 roku przez czerwonoarmistów. I wspominamy również ofiary zbrodni katyńskiej. I chcielibyśmy tutaj właśnie tym symbolem, listą ofiar zbrodni katyńskiej przypomnieć działaczom SLD o tym, że armia radziecka wcale nie była wyzwolicielska, była okupacyjna. Nastąpiła zmiana okupacji. Dwóch byłych sojuszników pokłóciło się i stanęło w szranki, ale to nie znaczy, że jeżeli jeden był gorszy lub jeden był lepszy, obaj byli źli i tylko to się liczy. Lista jest niestety niepełna. Spośród ponad 20 tysięcy ofiar, polskich oficerów, nauczycieli, sędziów, lekarzy, mamy wiedzę na temat 16 tysięcy ludzi. Wiemy, że 16 tysięcy nazwisk jest zidentyfikowanych. Tak więc tutaj jako Młodzież Wszechpolska zamierzamy przekazać tą listę regionalnym strukturom SLD ku pamięci, ku refleksji, czy naprawdę chcą dalej odwoływać się do swoich komunistycznych korzeni z PZPR.